Kontrola emocji nie zaczyna się od tłumienia reakcji. Zaczyna się od zrozumienia mechanizmów, które za nimi stoją. Buddyści słusznie twierdzą, że pozbycie się cierpienia zaczyna się od rozpoznania jego prawdziwej przyczyny, nie powierzchownej. Nie tej, którą sobie tłumaczymy, ale tej głębokiej, często ukrytej pod warstwą codziennych narracji. Weźmy przykład. Czujesz się niezadowolony ze swojej sytuacji finansowej. Naturalne, prawda? Ale co dokładnie powoduje ten dyskomfort? Czy to naprawdę brak, czy może porównanie? Nieustanna rywalizacja? Nie fakt, że masz mniej, ale to, że widzisz, że inni mają więcej i że twój umysł robi z tego historię. W Labiryncie Szczęścia piszę o tym, jak ogromny wpływ na emocje mają nasze oczekiwania i że emocje są produktem percepcji, nie faktów, nie rzeczywistości, ale tego, jak ją interpretujemy. Bo emocje to nie reakcja na świat, to reakcja na nasze wyobrażenia, na to, jak według nas miało być, jak miało wyglądać życie, co miało się wydarzyć, kim mieliśmy się stać albo co mieli nam dać inni. I kiedy ta wizja nie pasuje do rzeczywistości, pojawia się napięcie, złość, rozczarowanie, frustracja albo nienasycenie. Współczesny świat nakręca ten mechanizm. Medialny szum, społecznościowe porównania i presja, by ciągle mieć lub być więcej. Nasza percepcja przestaje być nasza i staje się lustrem cudzych oczekiwań. Ale tu pojawia się nadzieja, bo to, co rozpoznane, przestaje nami rządzić. Świadomość nie usuwa emocji, ale daje wybór, jak z nimi być. Czy zareagować impulsywnie, czy przekształcić to w coś, co nas prowadzi? W kolejnych odcinkach opowiem, jak budować relacje z własnymi emocjami, jak zauważać oczekiwania, zanim nami zawładną i jak tworzyć przestrzeń, w której naprawdę słychać siebie. Mam na imię Grzegorz, a ten projekt, Labirynt Szczęścia, jest zaproszeniem, by poczuć więcej, ale świadomie. Do następnego razu.